Cześć! Zobaczcie nowość, która jest zupełnie inną propozycją papeterii niż dotychczas Wam proponowaliśmy. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na imitację marmuru, który połyskuje w świetle, oraz geometryczne wzory w postaci prostych linii e, przecinających się nawzajem. Ale myślę, że takim zwieńczeniem całości jest złoty, metalizowany sznureczek. I jest on przewiązany, jak widzicie, w dość oryginalny sposób. Wnętrze zaproszeń uzupełniliśmy, już Wam pokazuję, tylko i wyłącznie o samą treść, aby zachować minimalizm. Pamiętajcie o najważniejszych informacjach, które powinny się tutaj znaleźć, między innymi kto zaprasza, kogo, gdzie i tym podobne. Tylna część zaproszeń występuje w dwóch wersjach, czyli z personalizacją imion i nazwisk gości oraz druga wersja bez personalizacji imion i nazwisk. Wersja numer jeden przeznaczona jest przede wszystkim do przeźroczystej koperty i już Wam pokazuję, jak ona wygląda. Wersja numer dwa, którą Wam przed chwilą pokazywałam, jeszcze raz dla pewności pokażę, czyli ta, przeznaczona jest do koperty papierowej, ponieważ personalizację imion i nazwisk mamy tutaj na kopercie, więc nie ma potrzeby drukowania tego jeszcze raz na tylnej części zaproszenia. I właśnie w tym wariancie macie dodatkową możliwość, czyli uzupełnienie wnętrza koperty wkładką, która jest kontynuacją grafiki z frontu zaproszeń. I pokażę Wam w całości, jak się to prezentuje. Zobaczcie sami. Ok, to by było na tyle. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to jest to chyba jakiś znak. I możliwe, że nasze zaproszenia wpadły Wam w oko. Oczywiście bardzo się z tego powodu cieszymy. Tymczasem mówię Wam do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!